Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, w naszym sklepie coraz popularniejsze są stacje multimedialne. Mamy całkiem spory wybór od dwudinowych, takich prostych bez czytnika D V D, C D, poprzez takie z czytnikiem, jednodinowe z wysuwanym ekranem, aż do takich dedykowanych pod konkretny model samochodu. Marcin, ostatnio wybierałeś taką stację multimedialną do swojego nowego auta. Powiedz mi, czym się kierowałeś, na, na co postawiłeś, jaki, na jaki, jaki wybór?
Na samym początku miała być to taka budżetowa stacja, jedna z najdroższych, model sześćdziesiąt trzy dwadzieścia jeden marki G M S.
A ile taka budżetowa kosztuje? Jakie to są pieniądze?
E, taka, taka stacja kosztuje teraz to dziewięćset dwadzieścia trzy złote, więc myślę, że za stację, która ma i nawigację, można podłączyć kamerę cofania. E,
A powiedz Marcin, dziewięćset dwadzieścia trzy złote ona ma y, czytnik C D, czy tutaj nie ma?
e, no nie, właśnie ta stacja jest bez, bez napędu D V D, ale w tej chwili już chyba rzadko kiedy ktoś, e, kto używa takiego napędu. Za to ma d-, dwa porty U S B, jeden z przodu, drugi z tyłu oraz oczywiście wejście na kartę S D i oraz A U X.
Czyli nawigacja, zestaw głośno mówiący, multimedia z takich małych nośników, rozumiem, tak?
Tak, tak.
Odtwarzane.
O, oczywiście wiadomo, można podłączyć kamerę cofania pod to. E, jest zestaw głośno mówiący z zewnętrznym mikrofonem.
No dobra, no to, no to jak nie ta budżetówka, no to co w takim razie?
Ja wybrałem akurat naj, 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 najwyższy model tej marki, to model G M S sześćdziesiąt pięć zero jeden. Kierowało mnie tutaj wielkość ekranu, ponieważ tu jest przekątna sześć przecinek dwa cala, tam jest sześć osiem.
A rozdzielczość tych ekranów to jest
Rozdzielczość jest identyczna, osiemset na czterysta osiemdziesiąt pikseli, tak.
pikseli. Jasne, okej. No to co, pokażesz nam, jak to wygląda w samochodzie po zamontowaniu taka stacja?
Tak, tak, zapraszam w samochodzie, pokażę Wam, jakie posiada fajne, ciekawe funkcje ta stacja. Śmiało.
Powiedz Marcin w takim razie, gdzie siedzimy, w jakim samochodzie?
Jest to Suzuki Grand Vitara, dwa tysiące szósty rok. Tutaj widzicie stację. Montaż tej stacji był w zasadzie bardzo prosty. Polegało to na, na wymontowaniu fabrycznej stacji i, i, i zamontowaniu takiej specjalnej ramki, żeby ta stacja się miała gdzie trzymać i był prawidłowy rozmiar taki dwa D. Do tego przejściówka za dwadzieścia złotych z Suzuki na I S O i, i tak, tak, i, i stacja już działa.
Czyli podłączenie elektryczne też nie jest jakieś skomplikowane.
No, trochę więcej było zabawy przy, przy podłączeniu, bo ta stacja uczy się kierownicy. Jeżeli mamy kierownicę, e, taką multimedialną z przyciskami, to jest opcja, że możemy sobie zaprogramować, e, te przyciski i wtedy obsługujemy stację.
Mhm.
Pokażę wam bardzo fajną rzecz, bo nie wszystkie stacje posiadają taką funkcję, czyli w momencie, kiedy odpalamy samochód, chce, chcemy cofać, rzucamy bieg wsteczny, to większość stacji zaczyna nam, e, ładować cały system, a tutaj ona automatycznie nam się przełącza, e, w tryb kamery cofania.
Ładować cały system.
No jest to bardzo wygodne, bo nie musimy czekać, tylko od razu ruszamy.
Widać, co się dzieje za samochodem, nie?
Tak jest. Tu mamy menu główne tej stacji. Standardowo na głównym ekranie pokazuje nam się dzień, godzina, radio. Tu, tu możemy po kliknięciu płyty, nawigację plus moduł Bluetooth.
Takie dodatkowe funkcje jak możliwość zmiany tapety, wgrania swojej tapety, korekcja, tu mamy ustawionych pięć korekcji fabrycznych przez producenta, można dodać własne, dwie swoje. Oczywiście balans, ustawianie przód, tył, boki. Jest opcja podłączenia subwooferu, ja niestety nie posiadam, więc nie było to podłączane.
Czyli jakość muzyki jest całkiem niezła.
Tak, tak, no powiem,
Ciężko nam będzie zaprezentować, słuchajcie, od razu wyjaśnimy, no bo Google może nas się czepnąć zaraz o prawa autorskie do muzyki, bo byśmy tutaj coś włączyli, chociaż to i tak byśmy by nie przeniosło przez nasz sprzęt nagrywający dokładnie, później przez internet.
nie będzie tego słychać, dokładnie. Ale mogę powiedzieć Wam, że na pewno gra ta stacja dużo lepiej niż fabryczne radio, które tutaj było zamontowane, przynajmniej w Suzuki Grand Vitara tak jest i wiem od klientów, że, że w niektórych samochodach również tak, tak samo jest.
Mhm.
Fajna funkcja tutaj, że możemy też sobie zmieniać e, ustawienie ikonek, więc te najczęściej używane możemy sobie poprzestawiać. Radio ma bardzo fajną funkcję, bo, bo często spotykałem się, że nasi klienci, którzy używają nie tylko niemarkowych, jakichś takich no-name'ów stacji, nawet tych markowe mają problem z zasięgiem radiowym. Tutaj w G M S-ie jest taka fajna ikonka lokalne, odległe, więc
Czyli możemy sobie ustawić, że jak na przykład jeździmy gdzieś lokalnie, to możemy na lokalne sobie ustawić. Jeżeli gdzieś wyjeżdżamy, to...
dokładnie tak, jak jakiś problem z zasięgiem, de facto ja nigdy nie, nie miałem żadnego pro-, problemu, to jest możliwość tutaj przestawienia na odległe i on wtedy jest bardziej czulszy. Tuner tutaj, jak twierdzi importer, jest marki Philips N X P.
Coś jeszcze ciekawego? Jakieś ciekawe funkcje w tej stacji?
E, tak, tak, no cała masa. E, moduł Bluetooth jest o tyle ciekawy, ponieważ lista kontaktów skopiowana jest z książki telefonicznej. W bardzo łatwy sposób możemy je wyszukać, bo ta stacja posiada klawiaturę taki QWERTY, czyli pojawia nam się klawiaturka, szybki wybór. Jak widzicie, szybko, ładnie bierzemy opcja, dzwonimy.
Dobra, do Pauli lepiej nie dzwoń.
Do Pauli lepiej nie dzwonimy. A jeszcze fajna funkcja, jaką ma moduł, to jest funkcja A dwa D P, czyli przesył plików muzycznych. Ja głównie wykorzystuję do słuchania audiobooków. Zaraz może Wam zaprezentuję, jak to działa.
Tylko nie za długo, żeby nam się Google nie doczepiło.
Zimy równałoby się to prawdziwej katastrofie, a podczas.
Jak słyszycie, jest ok. Ekran jest tutaj taka fajna opcja, że możecie sobie w łatwy, szybki sposób rozjaśnić lub ściemnić. No, wieczorem jest to bardzo wygodne, żeby nam stacja nie świeciła po oczach. Możemy sobie minimalnie wyłączyć lub płynnie wyregulować. Jest dziesięć poziomów tej regulacji. Model sześćdziesiąt pięć, czyli ten mój, który ja posiadam, oraz sześćdziesiąt cztery zero jeden, bo to jest bliźniacza stacja, tylko po prostu o mniejszej przekątnej sześć przecinek dwa cala. Posiadają też fajną taką opcję jak rejestrator trasy. Jest tutaj zamontowany na górze taki rejestrator, który przynosi obraz na żywo, tak jak teraz widzicie, oraz możemy sobie tutaj po wejściu Folder.
Widać co, widać co widzi kamera, nie?
Tak, tak. Wchodzimy w folder i możemy sobie obejrzeć nagrany materiał, jaki był wcześniej.
Czyli bez przenoszenia karty pamięci z wideorejestratora do stacji widać nagrana, nagrania
Tak, tak, to jest akurat poranny materiał, jaki jechaliśmy.
z D V R. Mhm.
Dodatkowo są tutaj dwa wejścia U S B. Jedno jest tutaj od przodu, drugie jest z tyłu, w schowku zamontowane, też jest wejście na kartę S D oraz A U X, jakby ktoś potrzebował korzystać, no ale ja nie potrzebuję, więc nie mam żadnych dodatkowych przewodów. Tu mamy tą ikonkę do uczenia się kierownicy, o której wcześniej wspomniałem. Menu, jak widać, jest w języku polskim. Wszelkie ustawienia, więc łatwo jest tutaj wszystko po, po, poustawiać czy poruszać się po tej stacji.
No dobra, dzięki Ci, Marcin, w takim razie za prezentację. Zapraszam na stronę naszego nowego sklepu, sklep hadron kropka p l. Tam znajdziecie taką stację multimedialną, dokładne opisy. No i cóż, do zobaczenia przy kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.
Czołem.